All my love is yours, all my time is ours, all my reckless dreams and all my restless hours. No matter where you go, baby, I'll be there. No matter where you go, baby, I'll be there. I'll be there.
Czekaj, czekaj, bo nierówno wylała.
Is yours, all my time is ours, all my reckless dreams, all my restless hours, all my mind, all my love, all my mind, all my love, and all those setting suns and all those rising moons, from the Eiffel Tower to those.
Znacznie spokojniej trochę, jak przyszedłeś.
Matter where you go, baby, I'll be there. No matter where you go, baby, I'll be there. I'll be there. All my love is yours, all my time is ours, all my reckless dreams, all my restless hours, all my mind, all my love, all my mind, all my love. It's been tipping down lately, but you don't need to worry about it. I'll be there. All my love is yours, all my time is ours, all my reckless dreams, all my restless hours, all my mind, all my love, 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 all my mind.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Krystian,
biorę Ciebie, Patrycjo, za żonę
biorę Ciebie, Patrycjo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Patrycja, biorę Ciebie, Krystianie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie teraz obrączki.
Patrycjo, żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
And it's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's
Krystianie, mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Wielkie brawa dla małżeństwa.